Jest ta kaczuszka mandarynka. Ja dziękuję za po prostu spostrzegawczość i że zauważyliście, kochani, tam, że właśnie jest mandarynka. Ona ma obrączkę nawet, ta kaczuszka. Rzadko tutaj, no rzadko. Ja jeszcze nie widziałam tutaj mandarynki. Może podejdę bliżej, ale wątpię, żeby tu taka była. Ona może, żeby bliżej, żeby można było odczytać obrączkę. Ale może. Ale może. Jakie cudo! Mandarynia. Mandarynka na święta. <laughs> Ojejku. I to jedna jest tutaj. Chciałabym tą obrączkę, ale ona nie taka duża ta obrączka. Ja też tak zbliżenia nie mogę zrobić. No z tej drugiej strony. O, może. Zaraz, zaraz, zaraz. Oj, uciekło wszystko. Nurka do wody. Przybiegły z powrotem i wam powiem, że ta mandarynka zjawiła się pierwsza. O, też nie jest taka, żeby ją tam ktoś dziobał, bo ona też umie dziobnąć. <laughs> Mandaryna. Tak jakbym odczytała obrączkę, to by mi pani Darunia tam dała zgłoszenie, że ona tutaj jest, ta kaczuszka, i jak jest w ogóle jej historia. No nie widać, nie widać. Nie widać tej co tam na tej obrączce. Ja zobaczę, może bliżej podejdą. No, kaczuszki to są oswojone. Mandarynia to nie wiem, czy bliżej podejdzie. Może. Oj, znowu alarm. I znowu alarm. Wiatr się zrobił.